Klimatyzacja do grzania, czy to się opłaca? Tutaj T C L ogrzewa nasze biuro o powierzchni dwudziestu pięciu metrów kwadratowych. Sprawdźmy, ile ta klimatyzacja zużyła energii w ciągu ostatnich kilku dni. My to mamy wszystko podłączone do Home Assista. Tu ta klimatyzacja, widzimy, że pracuje cały czas. Sprawdźmy temperaturę, jaką mieliśmy w naszym biurze przez ostatnie dni. To jest około dwadzieścia do dwudziestu jeden stopni. Teraz mamy dwadzieścia przecinek sześć stopnia. Ten czujnik jest zlokalizowany tam, na ścianie, w najdalej oddalonym punkcie od klimatyzacji. Teraz sprawdźmy zużycie. Dzienny pobór klimatyzacja. Od godzin, od północy klimatyzacja zużyła osiem przecinek pięćdziesiąt cztery kilowata. Sprawdźmy, co miała wcześniej. Wczoraj było chłodniej. Zużyła dziewięć przecinek siedemdziesiąt sześć kilowata. osiem osiemdziesiąt siedem. Dla przykładu to było dwudziestego drugiego grudnia. Może sprawdźmy wczorajszy dzień. Wczoraj był dwudziestego czwartego grudnia, dziewięć przecinek siedemdziesiąt sześć kilowatogodziny, a temperatura wczoraj to u nas się tu utrzymywało minus pięć stopni do północy, a w biurze mieliśmy temperaturę około dwudziestu stopni. Przez ten okres czasu klimatyzacja zużyła około dziewięciu kilowatów.